Czym jest panel copywriterów? W panelu copywriterów znajdziesz wszystkie informacje o swoich copywriterach. Możesz sortować ich wedle imion, nazwisk, maili, tematyki i języka. Dodatkowo możesz zobaczyć notatki i statystyki copywriterów za ostatnie 7 i 30 dni. Obejmują one liczbę zleceń o przekroczonym terminie, sumę zleceń i liczbę odrzuconych zleceń. W ten sposób możesz zweryfikować terminowość danego copywritera lub jego obłożenie zleceniami. Jak dodać copywritera do panelu copywriterów? Po kliknięciu w przycisk Copywriterzy w bibliotece tekstów zostaniesz przeniesiony do panelu copywriterów, gdzie w szybki sposób dodasz pierwszą osobę. Dodajmy copywritera do bazy. Kliknij w przycisk Dodaj nowego copywritera. Uwaga! Panel copywriterów jest bazą wyłącznie dla Twojego konta. Twoi copywriterzy nie stają się ogólnodostępni dla innych reklamodawców. Rozwinie się panel dodawania copywritera, gdzie należy uzupełnić imię i nazwisko, e-mail, języki, tematykę, stawkę podstawową i premium za 1000 znaków ze spacjami, walutę, ocenę jakości, widoczną tylko dla Ciebie, domyślny termin w dniach roboczych, sposób rozliczenia, liczba znaków ze spacjami faktycznie napisanych lub liczba znaków ze spacjami zleconych, włączenie powiadomień e-mail o zleceniach oraz notatki, wewnętrzne notatki reklamodawcy dotyczące danego copywritera. Po uzupełnieniu wszystkich pól kliknij Zapisz. Copywriter otrzyma maila o dodaniu do systemu Linkhouse zawierającego login i hasło do panelu, w którym może zapoznać się ze swoimi zleceniami i dodawać już napisane teksty. Zlecanie tekstów copywriterom przez panel copywriterów. Aby przypisać copywriterów do danego zlecenia, skorzystaj z biblioteki tekstów lub bezpośrednio ścieżki numer 3. Po kliknięciu w Zleć napisanie tekstu pojawi się panel dodawania standardowych wytycznych, gdzie teraz masz opcję przydzielenia aktywnego copywritera do tekstu. Zrób to, klikając w plus dostępny w polu Akcje. Pojawi się pop-up z wyborem stawki, długością tekstu oraz liczbą dni roboczych, jakie dajesz copywriterowi na realizację zlecenia. Po zatwierdzeniu tekst pojawi się w panelu ze statusem do akceptacji przez CW, a sam copywriter otrzyma notyfikację w mailu. Co widzi copywriter? Copywriter otrzymuje login i hasło do własnego panelu, gdzie może zapoznać się ze zleceniami. Przed akceptacją zlecenia copywriter może podejrzeć jego szczegóły. Po akceptacji status tekstu po stronie reklamodawcy zmienia się na teksty w trakcie realizacji, a dla copywritera odblokowuje się opcja Rozpocznij pisanie. Copywriter ma 24 godziny na zaakceptowanie zlecenia. Czat dla lepszej komunikacji. Zupełnie nową funkcją jest czat, gdzie reklamodawcy i copywriterzy mogą ustalać szczegóły dotyczące zamówienia. Czat dostępny jest w szczegółach danego zlecenia w bibliotece tekstów. Jeżeli na czacie pojawia się nowa wiadomość, na przycisku czat w danym zleceniu znajdziesz czerwoną kropkę. Po kilku minutach system wyśle także notyfikację w głównym panelu na Twoim koncie w Linkhouse. Po napisaniu tekstu copywriter zapisuje zmiany i kończy zlecenie poprzez naciśnięcie Zakończ zlecenie w edytorze. Reklamodawca otrzymuje notyfikację o zakończonym zleceniu i może je zweryfikować w panelu.
Reklamacja do pracy copywritera. Po kliknięciu w szczegóły możesz zapoznać się ze zrealizowanym zamówieniem. Jeśli nie spełnia Twoich oczekiwań, złóż reklamację. Copywriter otrzyma informację o reklamacji, odblokuje się dla niego możliwość ponownego napisania tekstu, a po wniesionych zmianach może zakończyć poprawki. W panelu copywriterów znajdziesz także sekcję rozliczenia, gdzie możesz zarządzać rozliczeniami per zlecenie dla swoich copywriterów. Jeżeli akceptujesz poprawki do reklamacji lub cofniesz reklamację, zlecenie jest zakończone i można zaznaczyć je jako rozliczone. Uwaga! Panel pełni rolę wyłącznie informacyjną i nie obsługuje wystawiania faktur ani systemów płatności.